Ideą różnych satanizmów, na przykład w satanizmie duchowym, jest to, że ty rozwijasz ten potencjał w sobie, ty masz taki duchowy potencjał, tylko możesz rozwijać na różne sposoby, bo po prostu wiesz, no ale prawda jest taka, że bez demonów no to nie jest możliwe.
Nie jest to możliwe.
I tak.
Ty w tym byłeś, więc wiesz, jak to działa. Z punktu widzenia naocznego świadka, człowieka, który doświadczał tej rzeczywistości i był opętany przez te byty. I kiedy się pojawiła w tobie pierwsza wątpliwość jakaś, kiedy ci się zapaliła lampka, że może to nie są zdolności jakieś takie moje człowiecze, wewnętrzne, ukryte, tylko coś może być w moim życiu, coś może mieszkać, brać mnie w posiadanie, co nie do końca chce dla mnie dobrze.
Była taka sytuacja, że poszedłem do swojej dziewczyny i nie wiedzieć dlaczego, kiedy ona otworzyła drzwi, ja nagle złapałem ją za szyję, zacząłem ją dusić. Nie wiedziałem, co się dzieje, nie wiedziałem, o co chodzi, prawda? Całe szczęście po kilkunastu sekundach otrząsnąłem się z tego stanu, gdzie trzymałem ją za gardło i próbowałem ją dusić.
Coś ogarnęło twoje ciało i wbrew tobie chwyciło ją za gardło i zaczęło dusić.
Tak. Nawet z założenia wbrew mnie, ponieważ nie planowałem tego, nie chciałem, nie życzyłem jej śmierci, ale to był taki impuls, że ja nawet nie miałem czasu zastanowić się, co ja robię, bo to po prostu się stało i w momencie, gdy się to stało, ja się po chwili otrząsnąłem, prawda?
Tak, tak. Tak.
Czyli jakaś siła we mnie, coś, co było we mnie, użyło moich rąk i zaczęło dusić moją dziewczynę, prawda? I to jest taka sytuacja, w której no ja mówię, kurczę, co jest grane, prawda? Czczę szatana, on jest moim panem, nienawidzę chrześcijaństwa, Boga i wszystkiego, służę szatanowi, a on mi wywija taki numer?
Mhm.
No ja pierniczę, przecież bym dostał od 8 do 25 lat albo dożywocie, prawda?
Tak.